Cześć, witam Was na moim kanale. Odcinek na prośbę widzów prosiliście, żebym zrobił materiał, czy da się w jakiś bezpieczny sposób przyjąć takiego uchodźcę z Ukrainy do własnego domu. Zapraszam na odcinek, w którym będziemy to analizowali, tym bardziej, że jest już opublikowana w Dzienniku Ustaw ustawa o pomocy obywatelom Ukrainy w związku z konfliktem zbrojnym na terytorium tego państwa, czyli ten słynny druk dwadzieścia sześćdziesiąt dziewięć. Zapraszam na oglądanie. No i słuchajcie, tak w skrócie można odpowiedzieć generalnie, czy da się w całkowicie bezpieczny sposób przyjąć kogoś, takiego uchodźcę. No i w skrócie odpowiedź nie, nie da się. Zawsze są pewne zagrożenia. Natomiast grunt to jest, żeby zrobić to z głową i ewentualne ryzyka, żeby zminimalizować. A na pewno pomocy w minimalizacji takiego ryzyka nie pomagają jakieś takie dziwne koncepcje chyba, które stworzone przez studentów pierwszego roku prawa z odwołaniem do prawa rzymskiego, ale o tym za chwilę. Generalnie tak, zgodnie z artykułem trzynastym ustawy o pomocy właśnie obywatelom Ukrainy, każdemu podmiotowi, w szczególności osobie fizycznie prowadzącej gospodarstwo domowe, które zapewni zakwaterowanie i wyżywienie wskazanym wyżej obywatelom Ukrainy, może być przyznane świadczenie pieniężne z tego tytułu na podstawie umowy zawartej z gminą nie dłużej niż za okres sześćdziesięciu dni. Okres wypłaty świadczenia może być przedłużony w szczególnie uzasadnionych przypadkach. Natomiast pytacie się, w jaki sposób można udostępnić to lokum, czy to generalnie zawierać umowę najmu, powiedzmy, okazjonalnego, która jest bardzo często forsowana przez pośredników wszystkich nieruchomości w przypadku wynajmujących, a tak naprawdę generalnie ona jest giewarta. Jedyną stroną, która najbardziej korzysta z takiej umowy najmu okazjonalnego, jest Polski Urząd Skarbowy, ale też o tym za chwilę. Generalnie odpada jakakolwiek taka koncepcja typu precarium, <laughs> czyli mówiąc po polsku gościna, bo po pierwsze to jakby z definicji gościna jest na krótkie okresy czasu, kilka dni, maksymalnie kilka tygodni, natomiast no, generalnie ta sytuacja na Ukrainie już trwa od trzech tygodni i raczej końca nie widać, więc to raczej będą dłuższe okresy. Poza tym taką gościnę raczej się praktykuje w naszych takich kontaktach bliskich międzyludzkich z osobami, które znamy, rodzina, znajomi i tak dalej, a nie powiedzmy całkowicie osoba trzecia. To jest o tyle istotne, że właśnie gdy udostępniamy część nieruchomości bądź całą nieruchomość właśnie na zaspokojenie takich potrzeb mieszkaniowych, to ustawa o ochronie praw lokatorów taką osobę, takiego właśnie obywatela Ukrainy, który sobie będzie pomieszkiwał w tym domu, będzie traktowało jako lokatora, który zajmuje ten lokal na podstawie umowy użyczenia ze wszystkimi tego konsekwencjami.
Także z tym, że jeżeli po prostu ktoś się taki uprze, taki nasz mieszkaniec nowy, że on po prostu tego lokum nie opuści, bo powie, że nie ma gdzie iść, nie ma gdzie mieszkać, no to nie możecie go siłą z tego lokalu, że tak powiedzmy, wyprosić, czy nawet utrudnić mu zamieszkiwanie, bo wtedy narażacie się na odpowiedzialność karną z artykułu sto dziewięćdziesiąt jeden, paragraf jeden a Kodeksu Karnego. A też należy o tym pamiętać, że od ponad dwóch lat obowiązuje zakaz eksmisji, czyli nawet jeżeli uzyskacie taki prawomocny wyrok sądu nakazujący eksmisję, to nie jesteście w stanie go zrealizować, bo właśnie artykuł piętnaście Z Z U ustawy o szczególnych rozwiązaniach związanych z zapobieganiem, przeciwdziałaniem i zwalczaniem COVID dziewiętnaście oraz innych chorób zakaźnych i wywołanymi nimi sytuacjami kryzysowymi wprowadziła właśnie zakaz eksmisji, czyli zakaz wykonywania takich prawomocnych wyroków sądu. Czyli też jak to w praktyce wygląda, to wie każdy wynajmujący, który kiedyś niestety trafił na takiego nieuczciwego lokatora, że jeżeli nie chce opuścić takiego mieszkania, nie ma czegoś takiego, że mówi mu idź sobie, masz opuścić moje mieszkanie. On powie, że nie, zostaje sobie, albo w ogóle ignoruje, nie ma jakiejkolwiek, powiedzmy, możliwości ugód czy tego wykonywania. Nie pomoże Wam policja, nie pomogą Was znajomi, żeby to zrobić. Wy musicie najpierw uzyskać prawomocny wyrok sądu nakazujący opróżnienie tego lokalu, z tego lokatora, nazwijmy to dzikiego już, także z rzeczy, które są w jego posiadaniu, a także nakazujący właśnie oddanie tego lokalu w wasze posiadanie z powrotem. A taki wyrok dopiero potem po jego uprawomocnieniu się może zrealizować komornik. To on przeprowadza tą eksmisję, w razie czego z pomocą policji, z asystą, jeżeli jest taka akurat potrzeba, i z pomocą ślusarza. Natomiast w praktyce to jest kwestia od kilkunastu miesięcy do kilku lat, zanim można faktycznie takiego lokatora eksmitować. Więc e, takie są niestety realia. Teoretycznie tego, że właśnie nie trzeba uzyskiwać tego prawomocnego wyroku sądu, to właśnie zapewnia umowa najmu okazjonalnego. Z tego powodu, że tam jest dołączone oświadczenie w formie aktu notarialnego o dobrowolnym poddaniu się egzekucji, ale to też na tej podstawie nie możecie, że tak powiedzmy, wziąć, wziąć za kołnierz tego dzikiego lokatora, go z domu wprowadzić. Nie, to też trzeba najpierw pójść do sądu, uzyskać tak zwaną klauzulę wykonalności na ten akt notarialny i dopiero wtedy z tym możecie pójść do komornika, żeby on zrealizował tą egzekucję, ale to tak nie jest hop siup do przodu tak szybciutko. Teoretycznie taką klauzulę sąd miałby obowiązek nadać w terminie trzech dni, natomiast to jest jedynie termin instrukcyjny, więc nadanie takiej klauzuli wykonalności w terminie trzech dni to, to jest Yeti. Tak naprawdę każdy o tym słyszał, a nikt tego naprawdę nie wiedział. Na taką klauzulę możecie poczekać nawet od kilku tygodni do kilku miesięcy. Raz rekord to był chyba ponad rok czekania i to jeszcze wymagało dodatkowej wizyty u prezesa sądu, żeby tutaj jednak sędzia troszkę się pospieszył z nadaniem tej klauzuli wykonalności, bo chyba troszkę przegina Pozdrawiamy sąd w Wejherowie. Więc e, taka umowa najmu okazjonalnego to też nie jest tak hop do przodu. A poza tym trzeba też pamiętać, że taką umowę najmu okazjonalnego trzeba zgłosić w Urzędzie Skarbowym, bo jeżeli e, nie zgłosić tego w Urzędzie Skarbowym, a, a na zgłoszenie tego w Urzędzie Skarbowym jest określony ten termin e, i złożycie potem wniosek w sądzie o nadanie klauzuli wykonalności na ten akt, to jak sąd zobaczy, że umowa nie była zgłoszona w Urzędzie Skarbowym, to on nie nada wam tej klauzuli wykonalności. Też miałem do czynienia z takimi akurat przypadkami, że powiedzmy ktoś zapomniał złożyć tej umowy w Urzędzie Skarbowym, więc tak naprawdę tym aktem notarialnym no to mógł się najwyżej podetrzeć. Ale i tak to jest nieco lepsze niż taki właściwy ten sam proces eksmisyjny, bo niestety w przypadku takiego procesu eksmisyjnego dłużnik, nasz lokator, no może się niestety bronić, można ten proces przedłużać, a w tym także może się bronić tak zwanym artykułem piątym Kodeksu Cywilnego, czyli zasadami współżycia społecznego, powoła się na zarzut nadużycia prawa, co też może wydłużyć postępowanie. Generalnie jak to jest w praktyce wykorzystywane? No mieliśmy kiedyś, reprezentowaliśmy właściciela takiego mieszkania, który po prostu chciał się pozbyć akurat, nazwijmy to takiego lokatora, który no po prostu mu nic nie płacił, nie chciał próżnić tego mieszkania i w ogóle, no to go pozwał. Normalnie generalnie złożyliśmy pozew o eksmisję, dochodzi do rozprawy, na rozprawie pojawia się ten dłużnik w towarzystwie adwokata, żeby było zabawniej, z wyboru, a nie z urzędu, i przedkłada taką swoją całą dokumentację, jakim on jest biedny, chory i poszkodowany, i wskazuje, że jeżeli miałby opróżnić to mieszkanie, no to to może wiązać się z niego znaczną szkodą. No i generalnie no to co? Oczywiście pierwszym pytaniem sędziego to było to, a to skąd dłużnik ma na mecenasa? No tym bardziej, że to nie był z urzędu, za którego płaci Skarb Państwa, ale z wyboru. On powiedział, że tam rodzina płaciła. No to szkoda, że rodzina nie opłaciła zaległego czynszu, ale to już miesza z tym. Natomiast generalnie co uzyskał na tej rozprawie dzięki temu? To, że oczywiście sąd nakazał eksmisję, z tym, że odroczył tego wykonanie wyroku sześć miesięcy. No oczywiście można składać apelację, natomiast generalnie znając w praktyce terminy sądów apelacyjnych, jakby to rozpatrzył, no to tam sześć miesięcy to aż takiej dużej różnicy to tam to nie stanowiło. No tym bardziej, że okres ochronny, który właśnie nie pozwala na realizację tych wyroków eksmisyjnych przez komornika, który trwa od pierwszego listopada do trzydziestego pierwszego marca. Akurat to niestety tak wyliczyliśmy, że nawet gdybyśmy składali tę apelację, to raczej generalnie sąd mógłby się nie wyrobić. Poza tym generalnie też złożenie apelacji wiąże się z dodatkowymi kosztami. Z tym, że tak, powiedziałem, że trwa ten okres ochrony od pierwszego listopada do trzydziestego pierwszego marca. Z tym, że akurat tak się złożyło, że upływ tego okresu ochronnego przypadał w dwa tysiące dwudziestym roku. A wtedy co nam ustawodawcy załatwili? Właśnie tą ustawę o szczególnych rozwiązaniach związanych z zapobieganiem przeciwdziałaniem COVID dziewiętnaście oraz wywołanymi sytuacjami kryzysowymi i w tym ten słynny zakaz eksmisji. Czyli de facto który trwa ten zakaz eksmisji do dnia dzisiejszego. Ta ustawa była, weszła w życie już dwa lata temu i nadal tych eksmisji, tych prawomocnych nie można od dwóch lat przeprowadzać. To jest trochę paranoja. Czyli de facto taki właściciel mieszkania dysponuje prawomocnym wyrokiem sądu nakazującym eksmisję i od prawie trzech lat nie może go wykonać. Oczywiście żadnego zadośćuczynienia tutaj czy odszkodowania dla takiego właściciela mieszkania ustawodawca nie przewidział. To trzeba dopiero wszczynać kolejny proces, pozywać, ponosić dodatkowe koszta sądowe, żeby po prostu odzyskać nawet nie tyle co swoje mieszkanie, co żeby mieć jakieś odszkodowanie pod tym kątem. No i wiecie, no ja się akurat za bardzo już nie dziwię tym osobom, które no próbują innych sposobów, żeby zniechęcić tego lokatora do zamieszkiwania. Niestety często narażają się w ten sposób na odpowiedzialność karną z tego artykułu sto dziewięćdziesiąt jeden paragraf jeden a kodeksu karnego, na przykład poprzez odcięcie prądu, czy tam odcięcie wody, albo na przykład próbę wymiany zamków w lokalu. Natomiast tak się dzieje. Generalnie też w ramach anegdotki tam mogę powiedzieć, że, że jak byłem jeszcze aplikantem, czyli generalnie pełnym tych ideałów i w ogóle, no to w pracy dzieliłem pokój z nieco bardziej doświadczoną panią adwokat. No i akurat w tym czasie, kiedy sobie tam pisaliśmy, zadzwonił do niej telefon. Otóż generalnie pojawiła się taka sytuacja, że klientowi zmarł ojciec, no i przez to generalnie mieszkanie, w którym zamieszkał ten ojciec, było przez tam około dwa czy trzy tygodnie puste. W międzyczasie moment wyhaczyła jakaś taka matka z dzieckiem, która się po prostu wbiła do tego mieszkania, włamała się do niego i po prostu je sobie zajęła. No i generalnie teraz pytanie, co on ma robić w tym momencie? No bo tak naprawdę no, nie mieli do tej pory głowy, żeby zająć się tym mieszkaniem, dopiero chcieli posprzątać, generalnie jakoś tam uporządkować te sprawy spadkowe, a to nagle się okazuje, że po prostu ktoś im się wbił, no i zajął takie mieszkanie. No i standardowe pytanie klienta w takiej sytuacji, co on ma robić? Ale jeszcze ciekawsza to była odpowiedź, bo odpowiedź adwokata była taka, że ma wziąć trzech rosłych chłopów, poczekać aż ta matka z dzieckiem sobie wyjdą z tego mieszkania, następnie do niego się wbić, włamać zamki, wejść ze ślusarzem, cokolwiek, wynieść wszystkie jej rzeczy, postawić na zewnątrz i szybko wymienić zamki, siedzieć w tym mieszkaniu i jej, do jej nie wpuszczać. Bo inaczej przez kilka lat do tego mieszkania może sobie nawet nie wejść. No i cóż, z biegiem lat, z doświadczeniem, no to potwierdzam, że niestety realizacja wyroków eksmisyjnych w Polsce, gdy niestety trafi się na takiego cwanego dłużnika, no tak naprawdę no nieuczciwego, że sobie mieszka na czyjś koszt, no to niestety w Polsce jest dosyć to kłopotliwe. Tak jak powiedziałem, nieco przyspiesza właśnie ta ustawa właśnie to ochronie praw lokatorów, jeżeli właśnie mamy umowę najmu okazjonalnego, mamy ten akt notarialny o dobrowolnym poddaniu się egzekucji i nie zapomnieliśmy oczywiście zgłosić tego do Urzędu Skarbowego, to wtedy można to realizować. Natomiast no, sam fakt, taki zakaz eksmisji i tak, i tak obowiązuje on do dnia dzisiejszego dwóch lat. Natomiast wracając właśnie nieco do meritum tej sprawy, no i generalnie mając to wszystko na uwadze, No to też zgłosił się do nas taki jeden klient, który de facto chciał pomóc właśnie obywatelom Ukrainy i co na niego wymyśliliśmy? Otóż to, żeby wykorzystać ustawę o usługach hotelarskich, usługach pilotów wycieczek, bo miał tam kilka tam mieszkań zrobionych, no i po prostu no, świadczył w ten sposób usługi hotelarskie, najem na doby w cenie promocyjnej złotówka plus V A T przez trzydzieści dni. No to już go bardziej zabezpieczało. Natomiast teraz, jak została przyjęta ta ustawa o pomocy właśnie obywatelom Ukrainy w związku z konfliktem zbrojnym na terytorium tego państwa, to dodali ten artykuł sześćdziesiąt osiem i sześćdziesiąt dziewięć tej ustawy, który właśnie w przypadku przewiduje, który właśnie przewiduje, że w przypadku użyczenia obywatelowi Ukrainy budynku lub jego części w celu właśnie tymczasowego zaspokojenia potrzeb mieszkaniowych nie stosuje się właśnie tych przepisów o ochronie praw lokatorów, czy chociażby tego artykułu piętnaście Z Z U przewidujący zakaz eksmisji. Więc no generalnie taką osobę można byłoby pozwać, jest akurat też szansa na, powiedzmy, eksmisję. Natomiast też w przypadku właśnie przeprowadzenia eksmisji z użyczonego lokalu obywatel Ukrainy podlega takiej minimalnej ochronie przed bezdomnością, która wynika z artykułu tysiąc czterdzieści sześć paragraf cztery Kodeksu Postępowania Cywilnego, który właśnie przewiduje prawo do pomieszczenia tymczasowego.